Dzisiaj mamy temat daru umiejętności i tak sobie myślę o takich dwóch rzeczach z poranka. Właśnie pierwszą rzeczą to jest to, że sobie siedziałem, jeszcze tam przeglądałem, co tu powiedzieć o tym darze umiejętności i nagle patrzę, myślę sobie, już jest pięć po, jeszcze jestem nieubrany. No a druga rzecz i, i w takim znaczeniu, że można zapomnieć się, a w drugim znaczeniu takim, że faktycznie jak żeśmy tych świeczek szukali rano, to dar umiejętności jest z, czym, z czymś takim związany. Jak się tłumaczy dar umiejętności? Bynajmniej to nie są jakieś kompetencje społeczne, tak jak powiemy, ktoś ma jakiś dar umiejętności, nie wiem, malowanie, śpiewanie, rozmawianie, czy jakieś takie rzeczy, które mamy je lepiej jak talenty, ponieważ dar umiejętności to nie jest coś takiego. Dar umiejętności jest inaczej nazywany darem wiedzy, no ale darem duchowym wiedzy. To znaczy takiej wiedzy, że ja znam, gdzie mieszka Bóg. Dlatego mówię o tym wcześniej. Zapomnieć się można, zagapić i można się też coś utracić, bo można utracić coś takiego jak poczucie Pana Boga. Ja nie mówię o tym, że jakby emocje nam pomagają odkryć Pana Boga albo de- decydują, kiedy jesteśmy blisko Boga, czy nie, bo tak też nie jest. Emocje pomagają nam odkryć się w życiu w ogóle, tak? Natomiast w tej rzeczywistości duchowej są ważne, ale nie są najważniejsze, bo w, w takich przyjemnych emocjach można zrobić dużo złych rzeczy. I na odwrót, prawda? W tych takich nieprzyjemnych emocjach tak samo. Natomiast one nie są jakby warunkiem. Natomiast ta umiejętność odnalezienia Pana Boga, czy to znaczy takiej wiedzy o Bogu, to daje nam ten dar umiejętności. Więc to jest jakby inne nazywanie tego daru umiejętności to jest dar wiedzy, poznania Boga. To jest dar umiejętności. I jej jest albo więcej, albo mniej, ale nie w znaczeniu ilości wiedzy o Bogu. W znaczeniu takim teologicznym, że ktoś teraz połknął cały katechizm Kościoła katolickiego. To nie chodzi o traktaty dogmatyczne, tylko chodzi o taki zmysł wiary, zmysł wiedzy o Bogu. I to dotyczy bardzo prostych często ludzi. Taką podstawową, takim podstawowym znakiem tego jest to, że cenię sobie w tym darze umiejętności znajomość Boga bardziej niż innych ludzi. Dlaczego? Ponieważ względem innych ludzi często jesteśmy albo nadmiarowi, albo, albo bardzo oszczędni, powściągliwi. Nie? Nadmiarowy jest ten, który bardzo chce mieć ludzi przy sobie i wtedy dopasowuje się do nich. Ale ten, który jest powściągliwy, może być w takim w skrytości uzależniony od ludzi. Jakby te dwie rzeczy tutaj się mogą kryć. Że mogę być za bardzo się dopasowywać albo właśnie bać się utraty. I teraz ten, który ma dar umiejętności, bardziej ceni sobie tą więź z Bogiem, to znaczy ja znam Boga. Ludzie przyjdą i pójdą, zmienią się w życiu, będą tacy czy inni. To nie w ogóle nie znaczy o tym, to nie jest mowa o tym, że oni są nieważni. Święty Paweł w liście do Koryntian pisze: nie bądźcie niewolnikami ludzi. Nie bądźcie niewolnikami ludzi. Bardzo ciekawy tekst. On jest włożony w, w opis daru umiejętności, żeby nie być niewolnikiem. Do tego potrzebny jest dar umiejętności, czyli tego umiejętności znalezienia, nie? Tak jak nie możemy znaleźć tych, tych świeczek naszych, nie możemy go, ich znaleźć, tak? To jest to. Nie umiem go znaleźć, ktoś powie. To potrzebuję modlić się o ten dar umiejętności, żeby umieć go znaleźć, umieć go odkryć. Święta Tereska miała taki tekst, doktor Kościoła, nie? A mówimy Tereska, przypadek, nie? Młoda dziewczyna. Miała taki zmysł, jak, jak niekiedy dzieci, prości ludzie mają taki zmysł Boga. I zobaczcie często, jeżeli macie takie doświadczenie takich ludzi, że za dużo w zasadzie nie czytali książek o Bogu, nie studiowali teologii, a jednocześnie mają taką klarowną zdolność widzenia Boga.
Całkiem możliwe, że mają ten dar umiejętności. Że go widzą. Że ktoś ma jakąś taką, nie wiem, rozkminę, zawiłość teologiczną, tak nie wie, tak się miota, a ta osoba tak patrzy i mówi, to jest tak i tak. Myślę sobie, skąd ty to wiesz? Dar umiejętności widzenia Boga. Tam, gdzie ja go nie widzę, inni go nie widzą, świat go nie widzi, a ta osoba widzi. Nie? Wie, że on tu jest. Albo jest tak i tak, dlatego, że jest tak i tak. Się dziwimy, to jest dar umiejętności. Tereska, która zadziwiała swoją teologiczną wiedzą, taką właśnie wynikającą z tego daru umiejętności bardziej niż ze studiowania. Miała taki, takie, takie słowo, nie wiem, czy przytoczę dobrze z pamięci, bo w zakrystii zostawiłem kartkę, teraz się spostrzegam przed chwilą, z tym cytatem. To tam jest tak, że ona mówi, że ten, który ma ten, ten zdolność poznania Pana Boga, to, to ma wgląd w rzeczywistość niezakłamaną taka, jaka jest. Nie? Rzeczywistość jest zniekształcona, prawda o świecie jest zniekształcona, a ta osoba ma wgląd w to, jaki on jest, stan jego pierwotny i potrafi dzięki temu zmysłowi duchowemu, poznaniu duchowemu, odradzać ten stan pierwotny w świecie. Nie? Że Duch Święty takiej osobie pomaga tworzyć przestrzeń właśnie taką, jaka jest pierwotna. Nie? Tak jakbyśmy powiedzieli, to jak to ma być w moim życiu? Jak to ma być? Kogo wysłuchać? Jakie ma być te moje życie, żeby się odnaleźć? No właśnie takie, jakie jest pierwotne znaczenie tego życia. Nie, to znaczy nic nie, nie jest zniekształcone, wykoślawione. Popatrzcie, że to nazywamy opatrznością Bożą, powołaniem, wolą Pana Boga, czyli to, co nie jest zniekształcone. I ten, który ma ten dar umiejętności, będzie to widział. Iść drogą taką e, e, jasną, w znaczeniu takim prostą, klarowną, będzie znał drogę, ścieżkę, dar umiejętności. Warto się o niego modlić. No i w ostatnim takim akcencie mamy taką sytuację No, kiedy, tak, kiedy myślę o tych darach i później patrzę na liturgię słowa z, z dnia, który jest nam dzisiaj dany i patrzę, popatrzcie, mamy historię Maryi, historię Pana Jezusa, zaślubiny Maryi z Józefem i mamy tą sytuację bardzo taką no, negatywną dla, dla Maryi, dla Józefa. Jest dziecko nieślubne, jest zna, znalaz, zanim zamieszkali się razem, czyli wpierw w nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym, nie chciał narazić na zniesławienie, zamierza ją potajemnie oddalić. Możemy sobie tylko wyobrazić nie, jakiś, nie wiem, stres, mętli w głowie świętego Józefa. Znane stany. Może nie ta sama <laughs> sytuacja, wiadomo, ale znane stany. I co się dzieje? Przychodzi w śnie do niego anioł pański i tłumaczy mu drogę, tłumaczy mu ścieżkę. Myślę, że śmiało można powiedzieć, że to jest dar umiejętności. W tym śnie, w tym, w tym znaku Duch Święty przychodzi z tym darem umiejętności do świętego Józefa. Co ma zrobić? Tłumaczy mu wyraźnie i wtedy, zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. I stała się jakby prosta droga. Dar umiejętności, dar wiedzy, dar widzenia drogi. Módlmy się i życzmy sobie takich dróg.